Sytuacja z Nawrockim, sytuacja z premierem A B W i nasz wywiad i kontrwywiad. Powiem wam taką jedną rzecz. <clears throat> Przypominam, przypomnę wam, że Stankiewicz jest oskarżony o, znaczy no, jeszcze nie jest oskarżony, jest sprawa w sądzie. Stankiewicz z Onetu, dziennikarz, został, że tak powiem, pozew złożony mu za to, co powiedział w czasie kampanii wyborczej do Batyra Nawrockiego, że był sutenerem w hotelu i że mają na to dowody. Batyr wtedy nic nie zrobił, poczekał do końca kampanii, a mógł to zrobić, prawda, w procesie dwudziestoczterogodzinnym, sprawę rozwiązać, pokazać ludziom, nie zrobił tego, to jest jedna zastanawiająca rzecz, bawią się trochę tym wszystkim emocjami naszymi, po czym zostaje wybrany na tego prezydenta Pałacu w Warszawie i prezydenta Polski i wychodzi na to, że składa o proces, składa w sądzie papiery, no i sprawy jeszcze nie ma, to wszystko się tam tłoczy, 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 wiadomo, pan prezydent nie ma czasu. Natomiast Stankiewicz mówi w jednym z wywiadów, że między innymi Wielki Bu będzie świadkiem. Wielki Bu jest w Niemczech, dodajemy kropki, jest w Niemczech, nie chce zjechać, mówi, że będą prześladowania polityczne ze względu na znajomości z Karolem. Ja bym to jakoś tak sobie pododawał dwa do dwóch i wychodzi mi, że e, po prostu lepiej siedź w Niemczech, bo jak tu przyjedziesz, to... E, no i ściągają Wielkiego Bu. Podejrzewam, że ja na miejscu, e, ja na miejscu ministra Żurka bym taką ochroną go objął i powiedział, że jak mu włos z głowy spadnie, to wszyscy dostaną o, o, o próbę zabójstwa, którzy go pilnują. I teraz wracamy do kontrwywiadu. I w międzyczasie Stankiewicz mówi takie zdanie, że on wie, że prezydent i ludzie z otoczenia prezydenta szukają tych świadków. On powiedział wprost, panie prezydencie, pan nie szuka tych świadków, bo tylko ja wiem i ktoś tam jeszcze. I oni zez- będą zeznawać. Dopóki sprawa się nie toczy, jeszcze nie toczy, dopóki się nie rozpoczęła, oni szukają tych ludzi, którzy mogą zeznać przeciwko Nawrockiemu. Czy tak jest? Zobaczymy. Afera jest gruba, ale nic się z nią nie dzieje. Mija sto dni od prezydentury. Dalej czekamy na ten proces, poczekajmy. Podobno otoczenie prezydenta szuka tych ludzi. I teraz jak najlepiej szukać? Wywiadem i kontrwywiadem. On się wścieka, bo on oczywiście jest bardzo wielkim narcyzem, e, Nawrocki, i on wszyscy mają mu podlegać. On trochę się za dużo naoglądał tych filmów z tych filmów, przepraszam, tych przemówień z Trumpem, gdzie tam całkowicie inaczej działa ustrój polityczny i, i i to, co robi prezydent w danym kraju, u nas działa zupełnie inaczej, więc trochę spokojniej. Jeżeli on chce doprowadzić, zmienić konstytucję i doprowadzić do tego, żeby prezydent miał takie prawa jak w Stanach i jeżeli spojrzycie na to, jaki jest prezydent i będzie miał dostęp do wywiadu, kontrwywiadu, do wszystkich, to każdą można polityczną bajkę ukryć, każde złodziejstwo można ukryć, bo można wyciszyć papiery. Więc kochani, to o to chodzi. To nie chodzi o to, że ktoś nie przyjechał. Zresztą, jak wiecie, kontrwywiad nie podlega prezydentowi i bardzo dobrze, i bardzo dobrze, bo teraz krzyczycie, ma podlegać tam, tam te, te, te fiuty z prawicy, tu mordę dro, że ma podlegać i koniec, nie? Jak to, jak to, bo to pan prezydent, ale gdyby był na przykład Trzaskowski, to byście powiedzieli, bo nie podlegać, bo będzie zmieniał, bo będzie to. Wiecie, wy tak, kurwa, taki ja pierdolę, tu w ogóle jest, tu nie ma myślenia na tym kanale, wiecie? Ja przepraszam, że klnę, ale ja jak patrzę na was, to, to po prostu nie ma myślenia. Tu nie ma, tu jest mało, czy mało, przepraszam, może źle mówię, ale jest niewielka ilość osób, która tutaj coś napisze i mądrze coś napisze. Ja nawet jak dałem filmik o, coś powiem, nawet o tych, że dałem filmik o tym, kiedy posadzą Tuska, w którym tłumaczę, że kurwa dziesięć lat prezydentury Dudy, osiem lat prezydentury PiSu, nic nie zostało znalezione, to mi ludzie piszą, że jestem pieprzonym, pojebanym pisowcem. No takiej obrazy to ja nie zniesę. Więc kochani, nie ma u nas. U nas po prostu przestaliśmy myśleć. My tylko chcemy hejt i, i nie chcemy usiąść i przemyśleć w spokoju, co się dzieje w moim, w waszym domu. Ja wam tylko powiem, że zapominacie cały czas, oczywiście mm, może być też tak, że osoby, które są psychopatami, aż biją brawo, bo tych jest dużo też w Polsce. Przepraszam, żeby została konfa e, wybrana i żeby prezydent był prawicowy, bo wtedy będzie można bić kobietę, bo wtedy będzie można się znęcać nad innymi, bo przecież jestem mężczyzną i ciężko pracuję na ten dom, a kobieta ma być tylko w domu i rodzić mi dzieci i w garach siedzieć, bo do tego to prowadzi, także ja tylko tak chcę powiedzieć, ale ym, chciałem też powiedzieć, że bądźmy w sobie i zastanówmy się, przemyślcie to, chociaż ci myślący, co wy robicie w tym kraju, bo ja tylko przypomnę, że było już tak, że PiS wyprowadził policję na kobiety, PiS, PiS otaczał się kordonem, szczególnie Jarosław otaczał się kordonem policji, swój dom miał otoczony, Sejm był za barierkami, bo się tak bali tego wszystkiego, bo wiedzieli, co robią. No i teraz czekajmy na to, co wydarzy się ze Zbigniewem Ziobrem, Ziobro, Ziobro, przepraszam, ze Zbigniewem Ziobro. Pozdrawiam, cześć.